No, już.
3, 2, 1.
No.
Siemano wszystkim, z tej strony Paweł 11 Polska i nagrywa ze mną.
No to.
To jest kolejny odcinek Ziomscrafta.
Jesteśmy na serwerze Zomscraft.
Teraz są kolejne informacje.
<laughs> Jak zawsze. Mieliśmy małą kłótnię z adminem. Dał nam bana.
Ale na szczęście, kiedy...
Sorki.
A powiedzieć o tym filmie?
Co?
A powiedzieć o tym filmie?
Powiedz.
No to ty powiedz. <laughs>
No, Paweł, znaczy ten Paweł. Paweł się z nami kłócił, tak. Admin się z nami kłócił, że niby my jesteśmy dzieciakami. Spytaliśmy się go o wiek. Powiedział, że 12 lat.
Czyli dokładnie tyle samo.
Czyli jest w moim wieku. Muszę wam się przyznać. Dobra. Co dziś robimy? Robimy skrzynkę. Kolejną.
Koniec, robimy skrzynkę. Koniec odcinka.
Ej, znikła mi skrzynka.
Aha, a daj klapki, które mi zabrałeś. Dawaj klapki, dawaj klapki. O, dzięki.
Dobra. Aha, mam skrzynkę.
Nie wiem, dlaczego na warp działki jest PvP, no ale...
Nie wnikam. Dobra. Tutaj zrobię sobie skrzynkę. Ej! Ej, otwórz mojego chesta.
Nie da się, Magic Special. Ja muszę je rozwalić.
Ła. Ja tak samo. Dobra, czekaj, odsunę się zaraz.
Chociaż ty i tak nic nie ukradniesz, znam cię, wiem.
Dobra, ja tutaj sobie dam. Da się tutaj?
Dwa diaksy mi z jednej rudy wypadły. No nie no.
No, ty to lepiej chowaj. Dobra, ja chcę zaraz stworzyć, iść po szybę.
Po szyby? Dobra.
No.
To ja idę z tobą, nie?
No tak. <laughs> Znaczy po szyby iść, po piasek iść.
No, no.
Bo chcę szyby stworzyć.
<clears throat> Ja biorę sobie wszystko drewniane. Dwa.
I przy okazji sobie wezmę siekierę drewnianą.
Pieczę sobie popcorny. <laughs> Popcorny. Popcorny. Upieczę sobie popcorn.
Dobra, ja tu już zrobiłem trochę domku.
Brawo.
Tak, trochę <laughs> domku zrobiłem. Tu jest dziura, której nie może być. A.
A tu oby nie było znowu takiego czegoś, że koleś wejdzie i... A mówimy o tym anti-cheacie?
O tym antyczycie?
No.
Dawaj.
Antyczeście.
Co?
Antyczycie.
Zapytaliśmy się admina, czy
Nie, no dobra, no.
wgra anti-cheata. A on powiedział, że jest anti-chest. Ludzie,
Popatrz, co ja mam.
oceniamy serwer z Pawłem 5 na 10. Paweł, nie bij, mam 2 serduszka.
Ale diamentowy mieczyk.
Co on niby słyszy?
Co on niby słyszy?
On jest na kompie.
<laughs>
Czekaj, jak...
Wow.
Dobra, nara. <laughs> Już nie ma go na kompie. <laughs> Taki mały face z naszej strony.
Jaki mały fail.
Wybaczcie. Dobra, ja idę.
No dobra. Dobrze, że powiedział, że on to słyszy.
No i co mnie to obchodzi? Dobra, on mi pisze najpierw, no daję wam bana, a potem, no ja muszę zaraz lecieć. Ja zabiłem krowę na hita. Łapką. Ja zabiłem krowę na hita łapką.
No bo miała nadgryzione życie.
No chyba.
Zgryzione. On dalej jest na konfie.
Weź go wyrzuć jakoś. Bo on się ciągle łączy.
On się ciągle włącza. <clears throat> Teraz widzowie wszystko widzą, no ale dobra.
A trudno, w dupie go mam.
Tak, ja też.
A niech se słucha, ja sobie wyłączę czat, a go mam w dupie.
Spoko, ja też wyłączam czat. Chociaż nie, ja nie wyłączam czatu.
A niech se pisze gdzie chce.
Ja będę twoimi oczami. Ja będę twoimi oczami, ja będę się patrzył, co on tam pisze.
Spoko. Dobra, ja idę po piasek.
Ej, jak my nakręcaliśmy wcześniejszy odcinek, nie? Wiem, admin, że to słyszysz, będziesz słyszał, nie? A on to... Nie gadaj. No cóż, jak ja mam nie gadać? Ej, on mi napisał na czacie, nie gadaj. Co ja mam nie gadać, jak ja przecież nagrywam odcinek? A dobra.
Gadamy wszystko, za to, że nam dał bana.
Nieważne. No. I za to, że nie chciało mu się stworzyć rangi youtuber. Tak? Dobrze, że to słyszysz, ziomuś.
<laughs> No właśnie.
Stwórz wreszcie tą rangę. Ile można filmów nagrywać?
Co?
No to się odłącz. No, wiesz, to napisał, nie chcę mi się gadać. Jak ty powiedziałeś na to, że <clears throat>
Mam ci pisać.
no wiesz, że tam Że za to, że bana, nie? Że dał nam bana, no to on napisał, że spoko. No to mówimy wszystko.
No.
Wow.
Jak chciał, jak on nam dał bana za to.
Chciał. Jeszcze powiedział spoko. Dobra, to jak chciał, to...
Dobra, nagrywamy 6 minut.
Chciał, to... No dobra, już.
Po co ja tu wpadłem?
Wybacz.
A.
<clears throat>
Paweł? O, Paweł rozłączyło troszeczkę. Ale on nadal jest na konfie? Nadal jest, lol. Ja jeszcze sobie wezmę drewno. Dobra.
J.
Rozłączył się.
Nie chce mi się gadać, już jestem.
Spoko. Rozłączył się.
No i dobrze.
Ej, znowu się włączył na konfę. Dobra, walimy go w dupsko.
Tak, ja się żegnam już. <clears throat>
Dobra, ja też, czekaj. Stworzę schodki i zrobię schodki i koniec.
Żegnam już. Sorki za tego admina, no po prostu. No ale...
Napiszcie coś.
Da nam radę, youtuber, no. Wiedziałem. Ej,
Ej, jak szybko zareagował.
wystraszył się, bo my to powiedzieliśmy na odcinku. Ty, wystraszył się.
Jaka la... Nie, dobra. <laughs>
Wystraszył się, bo my to powiedzieliśmy na odcinku.
Jezus, admin. Gratuluję normalnie.
Nie no, ja do niego napiszę, ale poza odcinkiem, dobra. Chodź tutaj przy drzwi szybko, bo już zaraz będę musiał kończyć. Nie patrzcie się, widzowie moi kochani, na zegarek. Proszę mocno.
Ta, <laughs> 008.
<laughs> Musiałeś to mówić.
No, ja to dzisiaj będę wgrywał.
No, nareszcie musi się ogarnąć, to mi się zdaje.
Dobra.
Dobra, nieważne. Nic nie mówiłem, na pewno to słyszał.
Dobra.
Będzie słyszał, ale dobra, nie
Dobra, żegnamy was bardzo serdecznie z tej strony, żegna was Noto i
Pawel11polska.
żegnamy was z serwerem <laughs> Zomscraft. Na razie.
No.